Ciotki nie wyruchasz.
To jest... Nawet sama ci to pokazywałam. To jest z tego mema.
Zobacz, patrz, Nie, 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 nie.
Tak. Mogę ci pokazać nawet.
Trzeba to kiedyś nagrać, w każdym razie pięknie. Czekaj. Z mema? Siedzę w biurze i Brecht tam Stachu. To cały czas jak byliśmy razem, to mówię, że mnie kochasz. Kwiaty byś potem dostawała pod drzwi, przynajmniej kochani sąsiedzi, trzeba było przeprosić Tomka, aby się z nim... Trzeba było poprosić Tomka, aby się im zesrał na wycieraczkę. To wymuszę szacunek. Kwiaty byś później dostawała. Nie utrzymuję z nim kontaktu.
Byliśmy pokłóceni wtedy.
Daj spokój. Przykro mi jest, wiesz o tym. Zobacz, jaki jesteś kurwa chuja za Klaudia. Mało tych plików, jakbym ci... No dobra, to jest z grudnia wszystko. Październik, listopad, grudzień. No kurwa, dlaczego ty? Co? No weź normalnie powiedz, Klaudia. Ile razy się z nim ruchałaś? No mów normalnie.
Nie pamiętam tego razu na Pradze, a tak to nie.
Tak to nigdy.
Nigdy.
Co za wiadomości?
Które?
No. Może. Pijemy? Teraz tak. O kurwa, jaki konkret. A może? No tak. A ty? Też. Kurwa. To może za chwilę jestem u siebie. Noms. Wiesz, kiedy to było? Kurwa, jest mi tak przykro, mordo.
No i co? I było?
No było. Więc około 15. Kurwa, co to za niechodzenie do pracy? Chodzę, no było co, wódki nie dopił.
Dlaczego tak kłamiesz? Nie możesz normalnie, Mordo, nie możesz powiedzieć.
Wiesz, kiedy to było? Tego 30 listopada?
Mordo, nie możesz normalnie powiedzieć? Jakiego 30 listopada? Nie możesz normalnie powiedzieć, kurwa.
I powiem ci, wtedy siedziałam tu we trójkę.
Mhm.
Wiesz z kim jeszcze? Oczywiście, że tak.
Pff. Kurwa, nie dobrze mi teraz. Nie mogę przestać myśleć o tej wodzie. Boże. Jeszcze o mnie, kurwa, z nim gadałaś, kurwa. Wódki nie dokończyłeś, lamusie. 30 listopada.
No.
No. Zobaczymy wiadomości między mną a tobą. 30 listopada co było? Tak? Dobrze, zaraz zobaczymy.
Bo ja pamiętam, jakie okoliczności to były.
Mhm. Nie pamiętam jakie.
Byliśmy pokłóceni wtedy.
O co?
Nie pamiętam o co, ale wiem, że siedziałam tutaj.
Ale to był powód, żeby się wyruchać z wróblem.
Nie ruchałam się z nim.
Co jest ciotka? Ciotka, ciotka. No, ty jesteś ciotka, kurwa.
Ja pierdolę, wiesz, czy pokazywałam ci ten film, z którego była beka.
No tak, ciotki nie wyruchasz. Ciotka do pracy. Kurwa, najebałem się. No widzisz, nie jestem zdenerwowany w ogóle, jest mi po prostu przykro w chuj. Naprawdę, kurwa, jest mi strasznie przykro. Bez ruchania. Wiesz, jak potem prawie się przekręciłam. Kiedy z nim waliłaś?
To chodziło o tą Pragę.
Co ty pierdolisz? Kurwa, poleciałem cały weekend po heksie, kupiłem w Katowicach. Bez ruchania.
A, to... On opowiadał jakąś historię.
Mam taką... Mam tak, kurwa, czekaj, mam tak, kurwa, naładowane jaja jądra, że ja pierdolę. Przepraszam. Przepraszam, nie wiedziałem. Jak? No, zajebałem pasa i musiałem trzymać głowę na kafelkach w kibel, bo one były zimne. No to ciężki materiał. Im mi było ciepło w głowę, za bardzo myślałem, że umieram. Trzeba jeść, pić. W ogóle tym ruchaniem. Ewentualnie tyle zajebać, żeby już zacząć się ruchać, żeby wyjebało inne receptory mózgowe. Mi się w ogóle nie chce potowiec. Siedzę jak z chorobą sierocą. Tobie alkohol lepiej robi. Wcale nie. Ha, ha, ha. Słucham? Słucham argumentów. Na Pradze po ruskim standardzie zrobiłeś taką bardachę, że miałem potem ochotę się zdać z 10 razy. Jaką? Jak mi się film urwał tam. I sam mi powiedział, że mnie uratował. Oh my god, dlaczego? Co ja robiłam? Ruchaliśmy się 2 godziny.
Mam po twoich paznokciach, a ty tak, oh my god, co? Mam po twoich bliznach, mam po twoich paznokciach blizny na biodrze. Dobrze, że stara była na helu. Bardacha. Proszę mi wybaczyć XD, najmocniej przepraszam, ty tak do niego. Rozumiesz to? Jak nie masz...
To jest anormalne nawet, rozumiesz?
Nie masz honoru w ogóle. Jesteś strasznie, kurwa, naprawdę jesteś zła. Czekaj. Stara wróciła niespodziewanie 3 dni później. Na szczęście to już wtedy wyglądało, jakbym się z kimś napierdalał. Te głębokie blizny po twoich paznokciach, które kurwa są do dziś. Powiedziałem, że rozjebałem się o szklany blat. Napierdalałem. Kurwa, nie, naprawdę nie wiem. Ja też, kurwa, przepraszam. Kurwa, nie wiem naprawdę. Kurwa, ja nie wiem, naprawdę nie wiem, ale fakt, teraz to jest przynajmniej zabawne. Ja też, kurwa, przepraszam, jesteście cali? Wjazd do studia. Sami zareagował w ogóle, co? Zgonował w pokoju. Tamci se poszli, jak wyszli, to przyrzekam, wytrzymałaś minutę i dobrałaś mi się do spodni. Bardacha, co kurwa, że... Słabe to jest. Ale spoko ziomek, który mnie wrzucił na ten szklany blat, wciąż trzyma się tej wersji. O kurwa. No kurwa, myślałem, że przynajmniej będziesz pamiętała, że mam dużego fiuta, a tu chuj. Oh my god, ha ha ha. Urwany film sami, który jakiś bzdury, kurwa, spał w pokoju, wyszedł. Fiut na baczności, cały we krwi twoich. Ja pierdolę, kurwa, nienawidzę cię bez kitu. Fiut cały we krwi. Ruchaliście się? No kurwa stary, nie, bawiłem się nożyczkami. Dobra, już bez szczegółów. Dlaczego tak kłamiesz, Klaudia, co? Dalej z nim masz ten kontakt. Słuchaj, zadzwoń do niego teraz.
Ale to czemu...
Dzwoń, kurwa, w dupę jebany chujozo. Dzwoń do niego i powiedz, że go kochasz. Wciąż się lubię, musimy się napić. A gdzie ty teraz jesteś? Mokotów.
Będę dawał znać, jak będę... Weź. Dlaczego taka kurwa jesteś, co? Wytłumacz mi jedną rzecz. Dlaczego taka kurwa jesteś? No pytam się. Pytam się dlaczego. No dlaczego? Dlaczego? Nie w ogóle kurwa. Ja pierdolę. Mam obrzydzenie do siebie takie, że już nawet jak jestem najebany mefą, to mi chuj na cię nie stanie, bez kitu. No. Szklanką dostałem, o kurwa grubo. Szkoda gadać. A fu. Coś musisz skarżyłaś? Co? No pytam się.
No nie napisałam nic o tobie.
Weź. Co znaczy WSM?
W sumie.
Ja dziś nie mogę. Normalnie zapraszasz go normalnie tutaj, ty kurwa.
Gdzie?
Weź kurwa, ty czekaj. Zobaczę to tutaj. Nie, <laughs> kurwa, nie. Naprawdę nie wierzę. Dlaczego jesteś taka wobec mnie, co? Taki brak szacunku i kurwa. Co? Powiesz mi to? Co? Masz na telefon. Nie wstyd ci? Co? Że jesteś takim kurwa gałganiskiem? No powiedz, Klaudia. Że jesteś takim bydlakiem, co? No powiedz normalnie, nie wstyd ci?
Wstyd.
Świnia nie ma wstydu.
No.
Jestem kurwa załamany. Załamany kurwa bez kitu. <laughs> Następny raz kurwa pierdolę się na linę kurwa bez kitu. Na linię. Na linię, jebnę się na linię. Jestem załamany kurwa bez kitu. Trzasnąłem już wcześniej. Ale nie wierzyłem, <laughs> nie wierzyłem w to do końca kurwa. Nadzieja umiera ostatnia, wybaczcie mi. Zaschło mi w buzi z wrażenia.
Walę pasem. Najpierw namoczę sobie nosek, bo kurwa nie dam rady. To jest jakże piękna dziewczyna, wrażliwa, naturalna, z dobrego domu. Wróbel, stary kurwa, zboczeńcu. Chyba jej się podobasz. <laughs> Skoro tak podjechałeś do kutasa szybciutko. Jest tak, jest tak. Killer.